Żyję tu jak król, krzyczy moja fura. Na mieście mój fame, lata z głową w chmurach. Nie skończę jak żul, Bóg nade mną czuwa. Aniele stróżu mój, niech się dzieją cuda. Wczoraj mnie zawinęły z KSW, ale taki chuj to była zwykła ściema. Najbardziej wczoraj rozjebała mi mózg, ta dupa to chciała ze mną fotkę zajebać. Witam w show biznesie, echo się niesie, także chuj. Siedzę w nowym dresie, w Mercedesie i jadę w pizdu. Witam w show biznesie, echo się niesie, także chuj.
Także chuj!
Życie jak sen, wykańcza już mnie. Znowu tu idą. O kurwa nie. Znów milion zdjęć. Znów muszę biec. I tak dzień w dzień. I tak dzień w dzień.
Moje życie jest jak sen i gdy z czasem zamienia się w koszmar, lawiruję na krawędzi w nim gdzieś. Rozbijam bank, leci pierdolona forsa i śni mi się, śni mi się całą noc. Dziś spłacam w nim każdy swój dług. I nie budź mnie, nie budź mnie rano znów. Chcę wyspać się mocno i chuj. Moje życie jest jak sen i gdy z czasem zamienia się w koszmar, lawiruję na krawędzi w nim gdzieś. Rozbijam bank, leci pierdolona forsa i śni mi się, śni mi się całą noc. Dziś spłacam w nim każdy swój dług. I nie budź mnie, nie budź mnie rano znów. Chcę wyspać się mocno i chuj.
Witam w show biznesie, echo się niesie, także chuj. Siedzę w nowym dresie, w Mercedesie i jadę w pizdu. Witam w show biznesie, echo się niesie, także chuj. Siedzę w nowym dresie, w Mercedesie i jadę w pizdu.
Jadą psy, już jadą psy. Spierdalamy stąd.
Spierdalamy stąd. A to jest w ogóle BMK, a nie Mercedes. A w ogóle to jest BMA.
Wyłącz Tomuś.